Hej, tu Hubelek. Dzisiaj zagrałem razem z Hide'em w CS-a. Niestety nie mogliśmy zagrać MMA, ponieważ coś tam z rangą było, więc zagraliśmy Wingmany i mogę powiedzieć tyle, że było <laughs> bardzo, bardzo ciekawie, więc zapraszam was do oglądania. Ja chyba zielony Trust Factor, stary.
Mówisz?
Nie wiem.
Nie wiem, ja na tej aukcji jak kupywałem, to tam pisało mi tak.
Trust Factor.
Większość naszych kont ma zielony Trust Factor, ale nie możemy nic obiecać. <laughs> No tak było.
Pewnie.
Myślałem, że nie wiem. Strasznie sketchy to było.
O, jesteś Sana.
Niesamowite. W Stanach.
Damn. 0 winów też.
W Stanach Enjoyer jestem.
Ten Jail Cook ma 11 winów.
No ale nie mam w ogóle radaru, ty. Co jest grane? Czy na tej nie ma radaru?
O, ja też nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma, stary.
Ty, dobra.
Dobra, lecimy z nimi. Łatwo, łatwo. <laughs> O, widzisz, teraz jest radar.
Łatwo. Dobra, ja nie mam nic włączonego poza skin changerem. Nie ma za dużego sensu, bo mam dwa.
<laughs> Czamsy.
Czekaj, muszę to zmienić.
Dwa masz? Ja mam na dwa też. Ale ja tak zawsze gram.
No, ja tam na 0,5.
A, muszę włączyć, czekaj. O, tutaj.
Z Digla kupiłem z przyzwyczajenia.
Kilka z przyzwyczajenia. Po semi.
A to nie grałem w CS-a.
Tak?
No.
Jak to przecież filmik był ostatnio?
No, <laughs> on leżał sobie.
Ale pre-recorded, pre-recorded.
No, <laughs> ten pierwszy, co wrzuciłem.
O, masz tam.
Dobra, chłopa teleportuje i myszka mi się odłączyła.
A, dostałem heada. Gość ma 68 HP. Okej, okej. Ale gościu, tylko jeden gościu, co ma takie konto, drugie ma normalne konto. 17 medal, 18, później 21, 22. No, tak trochę. Przerwa od CSK była. Dobra, pójdę eko. Chodź eko.
Kolor zielony.
W miarę.
Czekaj. Muszę szybko jakieś postawy ogarnąć.
Okej.
No i znowu Digla kupiłem.
Bywa.
Nie wiem, patrzę, nawet nie wiem, jak to oznaczyć tam.
Oblok mogą być. O, jest na górze. Dostał ode mnie 18. Ale że... Okej, idealny nade. Wręcz. Wiedział o mnie.
Where?
Za tobą.
A, nie, to jest grane.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
Damn.
Tem.
Ciekawe, czy on czytuje ten Lucifer.
Nie mam pojęcia.
Też nie. Ale raczej nie. To jest Green Trust chyba. Mam nadzieję przynajmniej.
No, no byśmy tego nie spieprzyli.
No. Green Trust musi zawsze być.
Może jakiś Road to Global się zacznie nawet.
Tak. Road to Global z Hide'em. Zobacz, czy wbiliśmy Globala.
No robimy tak.
Znowu Popdog idą. Czy u mnie?
Nie wiem.
Jest u mnie. Leży jeden. Mam bombę. Flesza rzucę. GG mi pisze chłop. Już pisze GG. Flesza rzucę?
Mi się nagle odpala spinbot. Jest u mnie.
Tak.
Dobra, dostałem one tapa.
Gdzie? O, widziałem.
Uff.
Nice.
Nice, lecimy. Uda mi się ten? Nie mam bunny hopa. Spróbuję na scrollu. Nie.
Może jakiegoś backtracka ogarnę.
Mam. Backtracka? Ja tam czasami używam.
No, backtrack.
Używam na 50.
Gdzie on jest?
Używałem na 50. W aim assist, aim assist.
Taki. 12 tików, 13 to chyba tych używa, nie?
To są U.
Ciekawe.
To są unity jakieś. Ja tam zawsze używałem 50 ms. Normalnie. Ja żadnych nade'ów nie wziąłem.
To nie, ja tam zawsze na maksa walę. Ja mam wywalone. Dlatego pewnie nigdy legit nie oglądam.
Legit, legit config na maksa. Był jeden u mnie.
<laughs> Właśnie dlatego nigdy legit nie oglądam.
Jeden u mnie był. Tutaj już jest. Już jest skrzynka.
Nie wiem, najda.
Mhm.
O, suko.
Dwóch było. No i trudno. Unlucky, unlucky.
Unlucky, unlucky, zdecydowanie, zdecydowanie. Nie no, to rozgrzewkowo.
Mhm. Znaczy dzisiaj grałem, co nie? Ze znajomym.
A to nie.
<laughs> Więc no coś.
Cały dzień spędziłem nad robieniem muzyki, której ostatecznie nie skończyłem.
No wiem, ja też próbowałem FL Studio czy coś tam.
Nie, ile z bitami nie ma problemu, to ja nie mam głosu do wokali.
O.
To mnie bardzo denerwuje. A jak już odkryłem fajny ten, to nie mogłem żadnego...
Jest u mnie. Leży. Jakimś fartem go zabiłem. Jest u mnie. Też. Dostał coś. Dostał najda, chyba? Tak, dostał najda. Za 4.
Nie mogę go trafić.
Dostał najda za 4.
<laughs> Za 4.
Tak. Nice.
O, ale easy.
Weź sobie akacza. Weź sobie akacza. Easy, easy, lecimy z nimi. O, tam widzę, że się nagrywa 120 FPS-ów. Właśnie rano zaczynam nagrywać na 120 FPS-ach. Ludzie mi mówią, że naprawdę fajnie to wygląda.
No to prawda, to ładnie wygląda, tylko że ja nie mogę właśnie... Nie mogę tego...
O, był jeden, był.
On jest z tymi strzałami.
Nie wiem, po prostu farta mam, myślę.
Strzałami.
Chociaż żebym wszedł na wallhacka, bym... Ej, wiesz, jak ja zawsze robię czterów? Wchodzę na wallhacka, sprawdzam, gdzie oni są, rzucam smoka pod nimi, co nie? I po prostu stoję w tym smoku na środku i sprawdzam, czy oni mnie zabiją. To jest pomysł. Cześć, zrobię tak teraz. Sorry, Ola. Okej. Czekaj, bo właśnie status, sprawdźmy, na jakich serwerach gramy, bo może są, nie wiem, raz miałem na hiszpańskich serwerach grałem. Obydwaj tam są. Tak, chcę sprawdzić po prostu.
No to jest.
Ja chcę sprawdzić, pa, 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 pa. Smoka rzucę i stój przy tym smoku. Stój po prostu, po prostu stój. Ja chcę sprawdzić.
Potem.
No jak cię zabiję, to znaczy, że cheatuję. Bo nie może wiedzieć, on to nie może wiedzieć.
Jest, jest. No już strzała, nie wiem, on robi.
Dobra, już nie, już nie, już nie. Już koniec. Dobra, wyłączam. To jest taka moja teoria na sprawdzanie.
Dobra, nie mam pojęcia, skąd dostałem.
Tutaj. Aha, okej, super.
No ammo niestety.
Recoil Crosshair by się przydał. Gdzie są te rzeczy? Za dużo funkcji, za dużo...
Rank? Jeszcze ranki. Ja nie chcę mówić, że jestem globalem na mainie.
No. <laughs> Naprawdę?
A naprawdę? Tak, mam globala na mainie. Ja nie chcę mówić, że jestem globalem na mainie. Nie zasługuję na tego globala.
Nigdy poza Goldem nie miałem więcej.
Komp! Komp.
No. <laughs> Nie wiem, moja najwyższa ranga Legii to był Gold 4.
Był tam. Aha.
No. To one tapa dostałem.
Właśnie widzę.
Niefortunnie. Oj.
Ale nie mógł trafić. To jest plus. Dostał coś ode mnie. 8 damage'a. Gdzieś tu jest. Słyszę go. Tu. On wiedział o mnie.
No właśnie on jakoś, no nie wiem, śmiesznie gra.
Właśnie śmiesznie grałem, no.
Nie powiedziałbym, że jakoś jest obvious, ale dużo wie.
Żywie, no.
W ten sposób.
Komp, no. <laughs> Ja bym nie odpowiadał im w ogóle.
W końcu.
Dobra, Terro, możemy coś zrobić w końcu.
<laughs>
<laughs> Może coś zrobimy.
Dobra, ja Viewmoda zmieniłem, to teraz patrz to, jakie głowy są. Jakiś randomowy flash, żeby się wystraszyli, nawet nie wiem, o co chodzi.
Dawaj. A ja bunny hopa zrobiłem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale dzikiem dostałem, mam 8 HP. A to jest szczegół.
Dostał? Zabiłem go?
Oj.
Zabiłem go? Nie.
Nie. Ale mam minus 9.
Jestem maloła, to wiem na pewno. Aha, nieźle.
Ja mam 0 killi, nie? O, 4 mam.
Nie, masz 4, spokojnie.
<laughs> Nie no, patrz na to, że cheatuję trochę śmiesznie.
O, tam lecimy, patrz stary, lecimy teraz fulla. Będzie git. Ja ci rzucę flesza. Leci.
No. Brakuje mi w tym cheacie. O Jezu, mam biało.
Za wcześnie rzuciłem, znaczy za późno. O, widziałem góry. Próbowałem go przeskanować. Aha, tylko dwa razy został.
Oj. Myślałem, że mam najda.
O. Nie masz niestety. I u góry jest. A, lucky.
Minus 0.
Minus 0.
Tak, do śmierci puściłem, no. Niczym nie dostał.
Przynajmniej weźmy akacza, jest git. Ale coś śmiesznie grają, coś dziwnie grają. Szczególnie ten Lucifer, a czy nie, ten... A po prostu może dobrze jest. Nie wiem.
No właśnie Lucyfer mnie zaprosił do znajomych.
Wiem. Bo chcę zobaczyć, czy na pewno masz, <laughs> nie masz żadnych rank.
Ja go nie przyjmuję.
<laughs> Nie przejmuj, nie przejmuj.
Nie ma.
Nie ma opcji.
Dobra, nie wytrzymam, nie ma tego.
Czego nie ma?
Nie ma Recoil Crosshair w tym cheacie.
Nie, nie ma. A nie ma hitmarkerów, ale może sobie włączyć.
No.
Może jest lua do tego.
Nie by się przydało. Ja nie mam tam full auto. Ja nie chcę używać RCS-a. Nie mam minus 82.
To nie był headshot. Ani razu. Za zero dostał. Nice. Dobra, lecę fulla.
Dobra, ten jeden FOV nie wygląda jak jeden FOV w każdym innym cheacie.
Gdzie on jest? Tu.
Tam na lewo był, no.
Tu widziałem jeszcze. Gdzieś. Cholera. O, u góry jest nade mną, tak? Nade mną jest. To jest. Wychodzimy.
<laughs> Nie mogę wyjść, nie mam myszki.
<laughs> To nie masz myszki. To dlatego tak zgrałem. <laughs> Nie, żartuję. Czy możemy?
Ciężko to wszystko przez myszkę.
A ten już skauta leci. Już, już, semi, semi.
Proste, że tak. Semi, semi. No po poprzedniej grze to trzeba coś nadrobić. Dobra, no scope'a robię. Dobra, nie da się jednak. Dobra, nie pikaj już.
Yeah, pierdziele. O, skraszował mi CS. <laughs> CS.
No, rage quit, rage quit.
Tak, rage quit, rage quit.
Dobra, proszę to. A chłopiec ramię żony.
Nice. Łatwo, łatwo.
SS? Oj, myszka nie działa.
Masz bezprzewodową, czy co?
Nie, po prostu mam kabel rozwalony od jakichś 4 miesięcy.
A.
I nie chcę się iść do sklepu i kupić nowej.
Bywa, bywa. O, widzisz go. <laughs> Gościu też nie wie, o co chodzi. Gościu nie wie, o co chodzi, stary. U mnie jest, u mnie jest.
Była cheata.
U mnie jest. 39 dostał. <laughs>
Nie. Zablokowałem się o ścianę.
Ale my to trolujemy, stary.
Noko. W sumie jak sobie spojrzę na mój kanał, to ja chyba poza tym pierwszym nie mam ani jednego normalnego odcinka, który jest takim zwykłym gameplayem. W każdej grze trolluję.
<laughs> Ej, no, ten ostatni to był git. Jako gameplay zwykły. O, jest tam, gościu.
Dopóki mnie nie uderzy, to go nie widziałem.
Tutaj jest. Ja go nie mogę, stary. Jap. Napisał jap. Czy tu jest stary? Czemu czy tu jest? Widziałeś to?
Ha? No.
Double dink, double dink przez ścianę, przez boksa.
<laughs>
Legit.
Ale ten bunny hop był legi. O, no sus. O, wódką pójdę.
O, chętnie, ja ci flesznę.
O. Dzięki.
Proszę. <laughs>
Dobra, kolega jakiegoś dziwnego smoka rzuca, nie wiem, chyba tak Akademię Taktyczną oglądał.
Tak. O!
Jeden jest na szorcie nie pikuję.
Nara.
Jak on tam był, jak on nie wyszedł?
Wyszedł, wyszedł.
Smoka rzucę tutaj. I sprayujemy. Wyszedł mi! <laughs>
Nie.
Nice kill. Ale plantuję jak przez smoka strzelaj.
No. Nie, trzeba przez smoka.
Jo! Crazy no scope. Jakiegoś gifa muszę dać do tego.
<laughs> Tak jak się były te edity kiedyś w 2015, tam oh my god, MLG, coś tam, Illuminati.
Mhm. Tak, MLG, po prostu. Tak, tak.
Wtedy w gry za bardzo.
Nie grałeś? Co coś ty robił?
No w CS-a grałem, bana dostałem.
A.
I w sumie tyle. I w TF-a czasem się zdarzyło, ale tak to ja sportowiec byłem. W piłkę grałem.
O. Kolega też, a teraz spadł. <laughs> Z rowerka mi powiedział. Zraszował mnie już, kolejny raz. Bro, don't rush. Okej? Okej. <laughs>
<laughs> Okej.
A ci flikuje.
Jak moja konwersacja. Ja tak zawsze z każdym piszę.
Konwersacja sam ze sobą. A ci flesza dał. Myślałem, że on spikuje.
No.
Jak już za tego flesza, ludzie są głupi.
Tam jest chłop 100%.
Tak. I tutaj na prawo.
Nie, żebym go widział. Bo go nie widzę, ale... Ale scam. Ale scam, ale scam, ale scam.
Ale scam, ale scam. Nic nie było. Dobra, ten gościu nie umie grać. Ten bardziej już umie grać. Kosa, kosa, kosa.
Dobra, backtrack nie działa.
Jednak nie kosa.
<laughs> Ja mam flasha.
Dawaj.
Tak, flash, ale sneaky. Oj, jestem biało, mam biało, mam biało, mam biało.
Leży! A ty też.
<laughs> Dobrze. Ja nic nie widziałem, co się dzieje, po prostu skakałem, wstrzymałem spację.
A, będę spamował. Lol.
W sumie przydałoby się grać z dźwiękami w tą grę, mogłoby mi pomóc.
O! Tutaj jest. Zabrałeś mi killa!
Dowód?
Piszę na scoreboardzie.
Nagrałem?
Na scoreboardzie piszę. Nie.
Nieprawda.
A no tak, już nie ma.
Zabiłbym go bez. Mam pisać.
Sorry, ja grać nie umiem. Ja nie będę plantował. Tylko coś boli, że ja będę plantował.
Dobra, on jest za dobry.
Co?
Przegrał na tym mecz, którym przegrałem 1 na 1.
Nara?
Pierwszy na niego piknąłem. Minus 78 ma. Dobra, lepszy, lepszy.
Sorry. Lepszy, lepszy. Po prostu.
Ale dzięki.
Idę AWP-ą, trzymaj bombę. O, AWP Desert Hydra, ale ładna.
Nie biorę bomby. Po co bomba? To wyżej wtedy.
Polską bomba. Jest.
Ja się
A, uciekam. Nara.
chylić.
U. E na U. Dostał dwa. Ja nie mogę trafić. Sorry. Trafiłem.
Dobra, nie lubię.
GG. Bardzo prosta gra, myślę. Co?
On ma 3 winy.
Tak, ma 3 winy.
Nie mogliśmy się trafić z chłopem Hela, nieźle. Panu z kopą robię.
Już patrzę, patrzę.
A.
Nie trafiłem skopa.
Dobra, lecimy, stary. Pierwsze CT mamy, znowu przegramy. Wiele HP.
<laughs> Wtedy tamtą przegraliśmy.
Tak. I całkowicie przegraliśmy.
No, zapomniałem. Dobra, ja nadal uspa nie mam.
Naprawdę nie zmienię.
No zapomniałem.
<laughs> Spokojnie, ja też.
Nie w głowie mi tego, że... <laughs>
<laughs> Gdzie oni idą, jak nie tutaj? U mnie. Tak, jest u mnie jeden. Z bombą.
Ivy?
Big brain. Dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest. Cofam. Tu chyba będzie.
Na pociąg.
Jest. Leży, mam bombę.
Dobra, nie umiem.
A, kosę mu robię.
Obecnie w miejscu go ani razu nie trafiłem.
Nie, nie robię kosy.
Fikus. Boże, tu jest coś takiego. Smoke grenade. Niebieski, niebieski.
Leży.
Gratuluję. Dobry jesteś. Naucz mnie.
Nie wiem. <laughs> Aim training, stary, tyle. Ale gram takie mapki czasami. Znaczy nie mapki, tylko gram na serwerach społeczności. Warm up servers.
Nie wiem, ja to w sumie w CS ogólnie nie gram. Wchodzę do niego, żeby coś nagrać i wychodzę.
Nie mam maina.
No i już nie mam maina nawet.
Jest jeden.
No i wyszedł mi, zeszawał mnie.
Gdzie? Okej. On mnie to nie zabije przecież. A tu mnie mógł, tu mnie mógł.
<laughs> Tu cię mógł.
A.
Było nawet blisko.
Myślałem, że będzie edgeback. Myślałem. Prawdopodobnie popdog. Nie, u mnie jest jeden. A tylko jeden.
No mnie też jest jeden. Nie za tym elektrykiem. Nie pamiętam, jak to na polski jest.
O, elektryk po prostu. Ale gość się dostał 26 ode mnie tylko. Nice.
No to przegrywamy rundę.
Spokojnie. Będzie na lewo. Tak to zawsze możesz zobaczyć WH, co nie?
<laughs> Dawno nie grałem bez.
O, ja gram tak.
Zapomniałem, że słychać mnie, jak przeładuję. No kusnął mi.
Blisko, blisko, no. Blisko, blisko. Nie wiem, gościu dostał u mnie... Teraz widzę na czasie, gościu dostał u mnie tego. Rata, ratet.
A. Dobra.
Banna dostaniesz. No i nara.
Cześć.
Szybko, szybka reakcja.
Dostał wiadomość, wysłał wiadomość. O, chyba no nie mówi, że tam skoczył.
Tak, wysłał wiadomość. Ja teraz nie... Nie, jest na lewo. Nice! Clutch.
Easy, easy. Tam on, tam on. Oj, ale easy.
Tam mam, tak.
Tam on, tam on.
Cheater! What? Do be like that sometimes. Not gonna lie.
<laughs>
Ja dostałem reporta! O.
I ty dostałeś. <laughs> O, ja też dostałem.
Ty też.
Nie no, Sanah reporta dostała. Dobra, ja trochę przyraszuję.
Smurf.
Tam agresywniej. <laughs> Czy w powietrzu chłopowi heada wywaliłem?
Nice. Naprawdę tutaj. Ma krak konto dosłownie.
No, legit gra, on nie ma jakiegoś.
Za mną!
No tak mój main wyglądał. Znaczy,
Stary, ja mu zadaję znaki zapytania. Patrz, teraz wielki angielski pojawia się.
wow. Ej, dobra, ja bym tak nie napisał.
Co chciałeś powiedzieć? Co to się... I don't understand. <laughs> Mówiłem? Mówiłem? Mówiłem?
<laughs>
Wielki angielski.
Za wysokie IQ.
Big English.
No, nie mogę.
Stary, stary.
59, haha.
Tam preferowałem. Tylko.
<laughs>
A. Ja się bawię, stary, ja się bawię. O, widziałem go.
No ja znowu zacząłem bunny hopować w sumie.
Pa, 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 pa.
Nie widziałem, że on tam przychodzi. Widziałem, jak wyszedł z Wena, ale nie widziałem.
Ja wiedziałem, jak przychodzi. Będzie na filmie, będzie na filmie, będzie na filmie. <laughs>
To będzie trzeba zobaczyć, bo ja mam wrażenie, że nic nie widzę w tej grze.
No dlatego ja mam chamsy.
O.
Ja też nie widzę, stary. Jak normalnie gram, to A?
Ja mam boxa nawet. No, ja mam field boxa, ja mam tego boxa całego białego, jak ich widzę, żebym mógł jeszcze lepiej ich zobaczyć. Nie wiem.
<laughs> Na biało, na biało po prostu.
No biało, no. Jestem takim kretem.
Bywa.
Dobra, siedzę na górze.
Był tam.
Czekam, aż ich zabijesz. No najwyżej sklaczuję za wupą.
Dwaj tam są chyba, jeżeli się nie mylę. Nie wiem, jeszcze jeden tam jest, tak. Jeszcze jeden.
Dawaj, zabiję się w Tak.
Stary! Nie, nie, stary, oni mówią, że cheatujemy.
Wyżej to widziałem, to ja stoję w miejscu. No właśnie dlatego stoję w miejscu.
Stary, ty widziałeś, co ja robiłem?
<laughs> No. Ja się bardzo uważnie przyglądałem.
I oni mówią, że... Mnie już głowa boli.
<laughs> Mam ochotę unmatcha strasznie zagrać.
Mecza? Ale stary, to będą cheaterzy.
No, unmatch. No tak.
On non-prima. Ej, mógłbym, tylko żebym musiał na memy.
No.
No, w sumie można zrobić taki filmik. O, już jest.
Wow.
Dostał 33 w jednym. Lewo będziesz mieć.
Patrz, patrz tam.
Już. Dawaj, hop.
Nie.
Nice try.
Nie jest za drugim razem tej broni, bym go zabił.
<laughs> Nice try.
Nice try. <laughs> No to byłoby stick, jakbym trafił.
Good half. Ale to było naprawdę sick było.
Dobra, jakiś polnisz uskuteczniam. Niesamowite. Pół angielsku, pół po polsku.
Yes, yes.
A w żadnym języku nie mówię poprawnie. To jest jeszcze zabawniejsze.
Tak, to jest naprawdę dobre. Szczególnie po polsku.
<laughs> Dobra.
Nie wiem.
Obrażasz mnie, ja rozumiem.
Polski język, trudny język.
No to prawda.
Tu jest.
Wiesz?
Jest. Tu jest, u mnie.
1-1.
Pa, pa, uciekam od niego.
Wow, ale dobra zrobiłem.
Tak, uciekam. Uciekłem. <laughs> Stary. <laughs> Że to się udało, nie. To jest retard moment u numero uno.
<laughs> Top 5 Capibaras.
Jest.
Numero 5. Nie wiem. Zaczęło mi się wyświetlać ostatnio to na YouTubie. I tak się wciągnąłem w to z znajomym, że przez 3 godziny, chyba do 3 w nocy to oglądaliśmy. Było niesamowite. I już samo gówno mam w tym.
Nice. Stary, jak ja to zrobię ten film.
Ostatnio grałem w HVH, to chłop tak się tak nazywał. I był takim koksem w tą HVH. Totalnym szefem był.
No bo kapibara.
26 HP.
Kapibara, stary, kapibara HVH.
<laughs> <laughs> No się nazywa dosłownie Top 5 Capybaras in HVH.
Pomysł. Numero uno, mi. Pa, najda mu rzucam. To jest flash.
Oj, drugi.
Pa, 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 kosa.
Weź go za nazwę, no. Oh man.
Get spite. <laughs> Wallhack, oczywiście.
<laughs> Wallhack. Dobra.
Widać to na... Mam dowód rzeczowy.
Mam dowód. Nagranie mamy, halo.
Nagranie mam. <laughs> Ale dobry flash rzuciłem. Nie wiem, stary. Haha.
Dobra, ten S też mi przeszkadza.
Nie, nie, stary, nie, nie. Ja po prostu...
I one tapik był, bo ja tylko strzału słyszałem.
Tak, taki... Tak, to był taki one tapik. Nie, stary.